Kolejny, witam. Jumping puzzle. Snowden Drifts, chłopaki. Lecimy. Przestańcie tańcować, tylko będziemy skakać.
Nie.
Czekaj, gdzie ten waypoint? Jak ten waypoint się nazywa? Dobra. Snowhawk Landing. Już? Macie wszystko?
No, za mną.
No można.
Gdzie ty jesteś? O, jaki typ! W ogóle stoisz w miejscu, się nie ruszasz, nie?
Kto?
Gdzie on jest, ty?
No.
A bo on pobiegł, lol! Ja miałem takiego buga, że stajesz w miejscu, nie zobaczysz później. Czy ty, nie wiem, aha, bo ty zniknąłeś.
Nie.
Nie?
Ale jak znika, to i tak widzisz go przecież.
No właśnie, dlatego. O ty śmieciu.
Się skończyło.
A, dosyć wolny. <laughs> Dobra, dawaj, nie kozarz, tylko prowadź, bo to twoje tereny są. Jeb, jeb, jeb. Aha, bo już skaczemy, tak? Bo już spadłem. To już to?
Tak.
No to ostrzegaj, że już jesteśmy. O, Vistas. Jedziemy! Chyba co tu jest niefajne, co tu jest niemiłe, żebyś nam potem nie powiedział w trakcie.
No na razie wszystko jest miłe. Na razie wszystko jest miłe. Potem jest tylko ciepawe, po rurkach się skacze.
Niemiłe. Tam. Tego nie trzeba włączyć? Sparka? Co to jest?
Spark to jest potworek, panie.
No, widzę. Lol, dead. O, po tych rurkach?
Tu? Te rurki?
Tak. Tutaj no można na dół zejść.
A po co? Ten przeskoczy. Śmieć.
Co za rurki?
O Boże! Spadłem.
No nie! No i to już masz skrzynkę, Jojo.
Nie widzę skrzynki jeszcze.
Ma skrzynkę, ten ma skrzynkę.
Tam powinien boss być, ale go nie było. Ktoś by go uklepał.
Na razie czekam.
Nie lubię spadać na żywo.
To też spadłeś, Jacek?
Tak.
O Boże, co za noob. Czy ja wskoczę stąd na drugą? Może to jest jakiś patent, żeby przyciąć. A tam nie można lewą stroną wejść? To nie będzie prostsze?
To było tak, że niby tutaj można jakimś sposobem wejść.
Aha, bo tam jest wysoko, no rozumiem. Więc nie można. Nie, no dobra.
A staraj się tam, stary.
Nie, bo może trzeba jakieś tutaj rozważyć
No te rurki przecież nie są trudne aż tak.
alternatywne. No nie są, no. Ale można spać zawsze.
Można, można.
Gdzie można spać?
No na rurkach.
No można, można. A za pierwszym razem.
Ziomek, nie rób tak!
No, spadłem
Dobrze ci tak! <laughs>
Co zrobiłeś?
Jak to bije gówno tu?
Co, ten koleś tam?
Nie no, spadłem na dół i coś mnie uderzyło i to tak mocno trochę.
Dobrze ci tak po prostu grzybie.
Gin.
To powinien być chest, tak? To coś nie ma.
A czy nie, to tam dalej jeszcze musisz przejść.
O Boże, co za gościu. O, jest chest już widzę.
A jak ja mam tu wrócić?
Nie możesz już.
It's all skill and a little luck.
Juhu.
Jehe.
Splendid chest kolejny. Mighty Weapons. Ja pierdziu. Dobra.
Ej, bez kitu, jak ja mam tu wrócić?
Taka jakaś lala jest. Siema.
Ej no.
Dawaj, cycki pokaż.
Co?
Jak ja mam stąd wyjść?
Zaraz ci pokażę.